Hejka widzowie, dziś będziemy grać w najdziwniejsze gry na Roblox. Więc zaczynajmy. Z tej strony. Dobrze, zaczynajmy. Najpierw wejdźmy do pierwszej gry. Pierwsza gra to jest na przykład, że jesteśmy karaluchem, więc wchodźmy. Dobrze, zaczynajmy. Czyli jesteśmy małym karaluchem i możemy chodzić po ścianach. Zobaczcie, no i teraz zróbmy pierwszą rzecz. Zdenerwujmy ludzi. Ten, wiem. Obudzimy ich i potem szybko uciekniemy. Dobra, dobra. Gdzie oni są? Pytanie. Więc idźmy zobaczyć, gdzie oni są. Pewnie nie są w łazience, bo tam pokazywało mi takie, że oni teraz śpią, więc może będą w swoim pokoju. No oczywiście, że będą w swoim pokoju, jak chcą spać, ale jak wejść do tego pokoju? Pytanie. Więc zobaczmy, jak wejść do tego pokoju. I co zrobić? Hmm, czy my w ogóle mamy jakieś misje tutaj? Sama nie wiem. Ale w ogóle mam dobre wieści. O, tutaj są ludzie. W ogóle mam dobre wieści. Chyba znacie... Czy ja umieram, jak wchodzę na ludzie? Aha. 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 Czyli ja ich nie mogę obudzić i zdenerwować. No pociąg, pociąg. Uciekaj mi, pociąg, pociąg. Ja chcę prowadzić. No, nie uciekaj, no. No co ty robisz? No. A, pomocy? Co się dzieje? Co się dzieje? No, chodź tu, chodź tu. A! A, a, a. O, prowadzę pociąg. <laughs> Nie no, dobra, zejdźmy z tej, z tego. No i idźmy do drugiej gierki. Ta gierka mnie za bardzo nie zainteresowała. No dobra, idźmy do drugiej gierki. No i na przykład ta gra tutaj, że musimy być najgrubsi. Więc pograjmy trochę w tą grę i zobaczmy, co tutaj się robi. Dobrze, czy jak my mamy tutaj rejsować? Co my mamy tu robić w ogóle? W ogóle jak chcecie mnie dodać, to tak wyglądam. No dobra.
Co to jest? Ej, no ona mi wszystko zabiera. No co się dzieje? O, zabrałam jej. Zabrałam, zabrałam. Dobra, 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 dobra. Nie no, nudna ta gra. No po prostu sobie zbierasz burgery. Co? Ej, bo ja bo w ogóle weszłam do tej gry i już miałam tyle. A czemu on jest taki chudy? Jak on to zrobił? Ej, czy już w, w tej grze, w tej grze kiedyś byłam? Bo nie pamiętam. O! Co się dzieje? A, a coraz szybciej idę. Tylko że jeden problem to jest, że jestem wolniejsza niż nubek. Nerd. A dobra, już go przegoniłam. W ogóle zaraz wpadajcie na sklepik Kubuśowo. Ale żeby go poszukać bez si, tylko same sy. Dobra. No nie, mam piąte miejsce. Ej, bo jestem... No nie! Co się stało? Przecież ja, ja nigdy tak nie przegrywam w grach. Co to ma być? Nie, nie chcę, żeby to była moja ulubiona gra. To nie jest ulubiona moja gra. Eee, no dobra, idźmy do innej gry. Yy, dobra, jesteśmy. Więc to jest jakaś dziwna gra podobnie. Ja tutaj nic nie widzę dziwnego. Widzowie, napiszcie mi w komentarzach. No właśnie tak wygląda to, nie? No to to powinno być dziwne. Ej, oszukali nas, widzowie. Oszukali nas. Jak mogli nas oszukać? Dobra, wychodzimy z tej gry, bo mnie nie... Taki dziwny przykład, ta gra tutaj. To jest o jakiejś dziwnej śwince Pepie. Ale ja widziałam ich, ja się wcale nie ruszałam, nie? No i oni myśleli, bo to są chyba gracze, oni myśleli, że ja dopiero co wchodzę i nie da się mnie zaatakować, więc plus. E, co tu, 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 tu jest? Widzicie tam? Widzicie to tam? Tam? Czy to jest jedna? Dobra. Czekaj, czy da się w nią zamienić?
Dobra, co to jest za autko? Nie! Co ja teraz zrobię? Ej, bo ja... Jak się daje shifta? Gdzie jest shift? A, gdzie shift? Mm, gdzie jest shift? Shift. Gdzie shift? Ej, no gdzie jest shift? Widzowie, pomóżcie mi, bo zapomniałam, gdzie shift. Ej, bo mi nie pokazuje shifta. Dobra, jak się daje shifta, widzowie? Powiedzcie mi w komentarzach. Cool Kid. No, taki fejkowy cool kid. No, że nie wiem, no. I może to są jacyś moi widzowie. I może zrobimy spotkanko na Brookhaven. Napiszcie mi w komentarzach, czy tak. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie spotkanko na Brookhaven. Nie. Dobrze. Tu jest świnka. I ona myśli teraz, że jestem A F K, więc ona mnie nie chce zabić, więc... Ale ja nie wiem, jak się normalnie biegnie. Gdzie shift? No gdzie jest shift? Zaraz wrócę, widzowie, i idę zapytać, gdzie jest shift. Dobra, widzowie, znalazłam shifta. Um. <gasps> Ej, bo ja nie wiem, co się zrobić, bo ja się boję tej gry. Dobra, idziemy do innej gry. Pa, widzowie!